Zginiemy!
Nie, nie, spokojnie, trzeba być dobrej. A! Ty, nie ma puszek.
Why are we still here?
<laughs> Dekoruję domy. Himalaje. Mm. Ciężkie życie. No ani?
O nie, znowu, spa- znowu mam pół serca, no. <laughs> Nie, nie dbam o siebie. I jeszcze mi tu zombie leci, ja zginę.
Just to suffer.
Um.
O,
Eee! Mi też pół serduszka zostało, ty.
o nie! Dzięki. Czekaj sekundę. E, tutaj nic się nie dzieje. Mm.
Dzięki magicznej mocy.
<laughs> Jesteśmy znów razem.
Cholipka. Kurde, mam cztery, trzy i pół głodu, pół serduszka. Ży...
Trzeba to jeziorko zasadzić tam. Przy jeziorze.
No.
O tu, pa! Ja tu się będę, ja tu się będę kąpał jak dorosły.
No ta, no, no ta. Mm. Co?
Dobra, to trzeba... Co?
<laughs> Nie.
<laughs>
Chcesz różyczkę? Jest zachód słońca, tak ładnie.
Dziękuję. Skorzystam.
Skorzystasz?
Skorzystam, czemu nie?
No to chodź.
O!
Masz.
Zwarsliś. Dankeschön. Masz ode mnie. Wpadła do wody.
Wolno.
Przynajmniej nie, nie zwiędnie.
Aha. No, ja idę, ja idę do skały, ja nie wychodzę, jak jest noc.
Dobra, to ja tu...
Tu noc to jest przesada. To jest...
Nie, ja tu walczę.
To jest jakaś makabra.
O! <laughs>
<laughs>
Dokładnie. To ja zasadzę. To po, może po nocy nam przybędzie trochę jedzenia.
No. Wiesz co? Zapalę sobie światło szybko.
On wstał. Stary wstał.
Halo! Halo!
Hejka.
Paneczko.
Patrz, mamy tego konia.
A to nie jest jakiś rzadki, jak jest taki biały?
Nie wiem. Może zamknijmy go gdzieś.
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
Ten mi na Pegaza nie wygląda, jest jakiś upośledzony.
Zobacz. Walę konia.
Eee!
<laughs> Czekaj, <laughs> zostań tu, koniu. Ja nie chciałem, przypadek to był.
No.
Koniu.
Ty, bo on nam podepcze te nasionka.
Właśnie. Spieprzaj stąd, koniu. Do widzenia. O, widzisz, już se coś tam je. No to se skup trawę. Na, na narkomanie.
Swoje kopyta własne jadł. A wiesz jaką... <laughs> Narkomani. Wiesz jaką część ciała mają te konie?
<laughs> Co?
Bo ja kiedyś znałem koniarę, nie? I wiesz jak się nazywa... Nie wiem, chyba gdzieś koło kopyt w okolicach? Jest taka część ciała, która nazywa się pozdro.
Nie. <laughs> A nie pazdro?
Pouzdro właściwie, no ale to pozdro.
Pozdro sześćset.
A, to nie, to ziomek, yy, znaczy ziomek, taki jest ziomek, no w sumie ziomek, napisał książkę od matmy, co się z niej uczyłem i on miał na nazwisko Pazdro.
To prawie jak kopyta konia.
<laughs> Dokładnie. Dawaj, chodź, pójdziemy do cave'a.
Mm, no czekaj chwilę.
Elo.
Yy, ciebie goni trzech zombiaków. Wiesz, dwa szkielety walczą ze sobą.
<laughs> Ja wszystko obserwuję.
No ja właśnie nagrywam fajtę.
Matik. Trzeba zrobić.
Ja jestem za tym, co ten, to jest bliżej nas. O, nie!
O nie! Dead!
Mm, ja pier... Co?
<laughs> Zabił cię!
Ty, ale to było stąd. Ile... What? Ty, to, a może...
Creeper!
Y...
A! Ginę!
W sumie tak...
Kill me. Kill me.
Żyjesz?
Jeszcze tak. <laughs>
Cholipka.
Dobra. Cholipka.
A wiesz, że da się zrobić takie latarnie, takie latarnie? Co w amnezji się trzymało?
Jezu, dostanę pierdolca, zaraz mam to jeszcze na ślepo robić, tak. Ej, chwila już.
O, da się?
Mhm. Yy, musisz żelazo mieć i pochodnie.
O. Noli?
Nani?
Masz dirta jeszcze trochę?
Nie, mam deski.
Nie wiem, co masz do mojej dziewczyny, ale...
Masz dziewczynę?
<laughs> Masz deski?
Nie.
To masz dziewczyny.
Sorry, taki mamy klimat.
Creepery koło naszej, naszego domku.
To jest bardzo źle. To nie jest dobrze. To nie...
Wybuch jeden, ale na szczęście
Mm.
i drugi <laughs> też.
No stary.
Trzeba poradzę.
Boom, boom. I want you in my room. Let's spend the night together.
A tu jest konina w Minecrafcie, czy nie?
No możemy sprawdzić. Nie, no chyba nie ma.
No tak. Tyle jest koni, że możemy. Ej, ten. Czy koń nie jest taki czerwony? Nie, pomyliłem się. Taki, wiesz, porośnięty grzybem.
Mm. Nigdy nie widziałem konia porośniętego grzybem, ci powiem.
No mówisz, że miałeś koleżankę koniary, no.
No, nie wiem, aż tyle mi nie opowiedziało.
A o swoim grzybie ci się powiedział?
Mm. Mm. Mm.
Chodź do tego, do cave'a może. Albo najpierw po żarcie. Czy po świnie.
Mówisz?
Tu są świnie.
Ja co...
Świnia, ale zboża nie mamy.
A.
No i dupa, widzisz, wszystko się sprowadza do żarcia. Dobra, uff.
Chowaj się za lawą, więc bezpiecznie. Nie, to gówno ma! Ja! <laughs>
I to jest już gotowe?
No to, możesz zebrać i...
O, ale faza.
Naro... Narodziny farmera.